Witam wszystkich widzów, a dziś krótki, ale myślę bardzo ważny materiał. W końcu po bardzo długim czasie oczekiwania mamy to. Podpisano pierwszą umowę wykonawczą na nowe bojowe wozy piechoty. Rozpoczyna to proces, który można powiedzieć pod pewnymi względami jest zwieńczeniem modernizacji technicznej wojsk pancernych i zmechanizowanych. Zapraszam również do lektury artykułów na łamach portalu Defense24 i oglądania materiału wideo na kanale YouTube portalu Defense24. A teraz przejdźmy do materiału. Nim przejdę do omówienia tej umowy, którą podpisano, chcę coś wyjaśnić. Byłem w Hucie Stalowa Wola na zaproszenie HSW, podobnie jak przedstawiciele innych redakcji. Widziałem linie produkcyjne, sprzęt, który jest tam produkowany, wszystko to robi niesamowite wrażenie. Bardzo żałuję, że nie mogę wam tego pokazać, ale takie są zasady. Nie mogliśmy robić zdjęć ani nagrywać filmów w zakładzie. Poza jednym wyznaczonym miejscem, gdzie stały już gotowe pojazdy. Samo to, co dzieje się w HSW, omówię przy okazji innego filmu, kiedy będzie jeszcze bardziej jasne to, o czym możemy po prostu mówić. Ale uwierzcie mi, naprawdę dobrze to wygląda. Moce produkcyjne rosną. Oczywiście tutaj musimy być cierpliwi, bo te moce produkcyjne będą rosły stopniowo. Ja to jeszcze wyjaśnię przy okazji, dlaczego w zamówieniu jest tyle borsuków, ile jest. Ale przejdźmy do meritum. W czwartek 27 marca 2025 w końcu, po wielu latach oczekiwania, prac badawczo-rozwojowych i negocjacji podpisano pierwszą umowę wykonawczą na bojowe wozy piechoty Borsuk. Umowa opiewa na kwotę około 6 miliardów 570 milionów złotych, a czas jej realizacji to lata 2025-2029. Umowa obejmuje pakiet szkoleniowy, logistyczny, jak również opracowanie dokumentacji technicznej do produkcji seryjnej oraz programu komisyjnych badań zdawczo-odbiorczych i przeprowadzenia tych badań. Umowa jest na 111 nowych bojowych wozów piechoty Borsuk. Ale do tego dochodzi także 5 dodatkowych egzemplarzy, które już istnieją. Czyli mówimy tu o prototypie oraz 4 wozach, nazwijmy to przedseryjnych, które brały udział w tak zwanych badaniach w otoczeniu systemowym.
Czyli tak de facto, ponieważ te 5 egzemplarzy jest przekazanych już wojsku, no to możemy mówić tutaj, że wojsko otrzyma łącznie 116 maszyn. Czyli dwa bataliony, 58 wozów każdy. Wielu z Was komentowało, że to bardzo mało, że to za długo, jeśli chodzi o realizację tej umowy. No i tak, i nie. To jest bardziej złożona kwestia. I postaram się ją tutaj wyjaśnić. Widzicie, tak, HSW mogłaby wyprodukować więcej pojazdów i pewnie mogłaby je wyprodukować nawet szybciej. I wojsko również mogłoby, czy też Ministerstwo Obrony Narodowej mogłoby dla wojska zamówić tych pojazdów więcej. Ale to nie jest takie proste, bo widzicie, to nie jest tak, że Huta Stalowa Wola siedzi sobie jako zakład biernie i czeka na to zamówienie. O nie, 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 to tak nie wygląda. Widzicie, w HSW jednocześnie teraz, w tym momencie trwa produkcja borsuków, wież ZSSW-30, które są montowane i na borsukach, i w HSW są też integrowane z kołowymi transporterami opancerzonymi Rosomak. Do tego dochodzi produkcja krabów, różnego rodzaju pojazdów wsparcia i innych systemów artyleryjskich. I tam naprawdę dzieje się dużo, a nawet bardzo dużo i można powiedzieć, myślę, że uczciwie, że Huta Stalowa Wola jest po prostu zapchana pod korek. Oczywiście są w toku realizacji potężne inwestycje tam. Ten zakład już się niesamowicie zmienił. Część z tych inwestycji jest na ukończeniu, część z nich jeszcze trochę potrwa, inne dopiero się rozpoczną. HSW się po prostu rozwija. To już teraz obszarowo jest naprawdę potężny zakład. Oczywiście część tego zakładu to są, można by powiedzieć, tereny odzyskane, które kiedyś zostały sprzedane, teraz wracają do macierzy. Te zakłady lub elementy zakładu, które są zyskiwane, te hale, one oczywiście też wymagają jakichś tam prac modernizacyjnych, remontowych i tak dalej. To nie jest tak, że one nie pracują, broń Boże. Nie myślcie tak, ale no, rozwój tego potencjału troszeczkę czasu zajmie. Trzeba tam poczynić odpowiednie inwestycje, a trzeba pamiętać, że jeszcze główny budynek cały czas przechodzi pewne inwestycje. Tam naprawdę dużo się dzieje. Także Huta Stalowa Wola rozwija zdolności produkcyjne, ale musimy uzbroić się w cierpliwość. To jeszcze troszeczkę potrwa. Ale nie jest to manufaktura, broń Boże, widziałem takie komentarze. To nie jest manufaktura, naprawdę, uwierzcie mi, to jest jeden z najnowocześniejszych zakładów produkujących sprzęt wojskowy w Polsce. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest manufaktura, no to przepraszam, ja nie mam więcej pytań. Co do samych borsuków, tutaj też jest kwestia tego, że w normalnej sytuacji, gdy mamy podpisaną umowę, to te pierwsze borsuki trafiłyby do wojska za jakiś dłuższy okres czasu. Ale ponieważ Huta Stalowa Wola rozpoczęła na własne ryzyko produkcję wcześniej, to myślę, że już wkrótce sporo pojazdów trafi do Wojska Polskiego. Kiedy dokładnie? Nie wiem, ile tych wozów będzie. Ostatecznie to się jeszcze okaże, natomiast wszystko wskazuje na to, że będzie ich całkiem sporo. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Borsuki są produkowane już od jakiegoś czasu. Jest ich całkiem sporo i one są w różnym stanie montażu, tak? Także tu się dzieje dużo. Ponadto to jeszcze nie jest taka normalna produkcja seryjna. To jest umowa, która pozwala ją tak naprawdę rozkręcić, zbudować te zdolności do produkcji naprawdę wielkoseryjnej, zdobyć doświadczenia. Ktoś może powiedzieć, ale to co, Huta Stalowa Wola nie ma doświadczeń? Ma doświadczenia, ale z innymi pojazdami, a to jest całkowicie nowy wyrób. Trzeba opanować tą produkcję seryjną, zoptymalizować ją, żeby była jak najszybsza, przy jednoczesnym zachowaniu oczywiście odpowiedniej kontroli jakości. Także jak już wspominałem na początku tego materiału, umowa zakłada opracowanie dokumentacji technicznej do produkcji seryjnej. Samo opracowanie dokumentacji technicznej też musi zająć trochę czasu. Tutaj zakładane jest także opracowanie programu komisyjnych badań zdawczo-odbiorczych oraz przeprowadzenie tych badań. To też jest czasochłonne. Przygotowanie tych badań i ich przeprowadzenie. Nie jest to takie proste też. Poza tym w toku produkcji seryjnej Borsuk też pewnie będzie się jeszcze zmieniał, będzie dopracowywany dalej. To jest proces, który tak naprawdę nigdy się nie kończy, nigdy nie powinien się kończyć. Dlatego zamówiono na razie de facto te dwa bataliony, bo one na pewno będą się różniły od wozów kolejnych serii produkcyjnych. Także nie narzekajcie na to w ten sposób. To wszystko jest jednak przemyślane, wynika z czegoś. Nie jest to zła wola kogokolwiek.
Także kiedy zostanie zawarta kolejna umowa wykonawcza, bo to też jest ważne. Może to się odbyć prędzej lub później, ale kolejne umowy wykonawcze zostaną zawarte. Pamiętajcie, że Huta Stalowa Wola, jeżeli ma takie umowy właśnie, które następują no, w dosyć zbliżonych terminach po sobie, no to oni produkują tak naprawdę to na zakładkę, tak? Czyli powiedzmy ten czas od wyprodukowania do dostarczenia ostatnich wozów drugiej serii produkcyjnej, on nie musi być tak bardzo się różnić od tych terminów, tych harmonogramów, które są dla wozów pierwszej serii produkcyjnej. To wszystko zależy od tego, kiedy umowy zostaną podpisane. Ale ja bym się tutaj naprawdę tak bardzo tym nie przejmował na tym etapie. Jeżeli zostanie jak najszybciej podpisana druga umowa wykonawcza, no tym lepiej. Ale spokojnie, tu jest jeszcze czas. Co do konfiguracji ogólnej Borsuków, wszystko wskazuje na to, że na razie, podkreślam, na razie, Borsuki będą z klasycznymi gąsienicami stalowymi, ale to nie oznacza, że już wozy kolejnych serii nie będą miały innych gąsienic, na przykład kompozytowych CRT, z którymi są zresztą również testowane. Dlaczego gąsienice stalowe? Może to wynika po prostu, że to jest najbardziej przebadane, pewne rozwiązanie, ponieważ są może najtańsze. Może być wiele różnych powodów. Podobnie jest z zespołem napędowym. Tutaj też jeszcze może się trochę zmienić, bo przecież jak dobrze wiemy, to było zapowiadane wcześniej, trwają prace nad alternatywnym zespołem napędowym, tak abyśmy w razie czego mieli do wyboru właśnie alternatywę na wszelki wypadek. I może zdarzyć się tak, że o ile Borsuki powiedzmy pierwszej serii produkcyjnej, czy nawet drugiej serii produkcyjnej będą miały silniki MTU, to już trzecia, czwarta albo kolejne serie produkcyjne mogą mieć silniki innego producenta. Także o tym też trzeba pamiętać. Jeszcze co do łączności, bo i takie tutaj komentarze się pojawiały. Więc tak, z tą łącznością to też nie jest taka oczywista sprawa. A wręcz przeciwnie, to jest sprawa bardzo złożona. Wiele kwestii, jeżeli chodzi o łączność, jest utajnionych. Stosowane są w Wojsku Polskim różne radiostacje. Kto był w wojsku i kto miał szkolenie z tego zakresu, nawet takie minimalne, ten wie. Są stosowane zarówno radiostacje polskie, jak również zagraniczne, ale w standardach natowskich. Także tutaj też jeszcze wiele może się zmienić w wypadku borsuków i innych pojazdów w Wojsku Polskim.
Jeżeli podjęte zostaną jakieś decyzje o jakichś zmianach, modernizacjach i tak dalej. I to też nie jest tak, że zagraniczne radiostacje, na przykład Harrisa, nie mogą rozmawiać z naszymi radiostacjami. Jak najbardziej mogą. Inną kwestią jest to, jak to wygląda z kodowaniem, jakie to są reżimy pracy i tak dalej, i tak dalej. A to nie oznacza, że nie mogą ze sobą rozmawiać. Także tutaj moja taka rada, naprawdę mniej histerii, mniej nerwów, a na spokojnie, bo pewne rzeczy wynikają z różnych czynników. A poza tym, jak już tutaj wielokrotnie mówiłem, Borsuk to nie jest projekt zamknięty. To jest pojazd, który będzie dalej rozwijany, podobnie jak inne wyroby HSW. To będzie pojazd, który będzie miał różne warianty, które są planowane. Także spokojnie, do tego wszystkiego dojdziemy, ale to się nie stanie z dnia na dzień. Natomiast no, pozostaje się już tylko naprawdę cieszyć, no bo Borsuk oznacza rewolucję w pododdziałach piechoty zmechanizowanej i ta umowa oznacza rozpoczęcie procesu wycofywania przestarzałych BWP-1. To oczywiście potrwa parę ładnych lat, albo nawet paręnaście, bo potrwać musi. Nasze państwo niestety przespało wiele lat. My przespaliśmy jako naród, my wszyscy. To były lata pokoju, które można było spokojnie poświęcić właśnie na budowę tego typu potencjału, na inwestowanie w tego typu rzeczy. No niestety, tego się nie zrobiło, więc teraz tego na szybko nie rozwiążemy. Poza tym dużo dzieje się w temacie dalszego rozwoju Borsuka jako platformy właśnie. Jest kwestia rozwoju ciężkiego BWP. Tutaj też dużo się dzieje. W zasadzie zastanawiam się, co jeszcze mógłbym wam tak powiedzieć na teraz. Powiem w ten sposób. MON naprawdę tutaj z przemysłem, z Agencją Uzbrojenia naprawdę analizują bardzo dużo rzeczy. Wojna na Ukrainie jest naprawdę analizowana i dużo się dzieje w wielu tematach. Także po prostu musimy uzbroić się w cierpliwość. No i oczywiście tu jest też kwestia tego czynnika politycznego. Znaczy, jeżeli politycy tutaj nie pokpią sprawy, jeżeli będzie stabilne finansowanie, programy nie będą zamykane w żaden sposób i tak dalej, no to naprawdę w końcu wiele kwestii zostanie rozwiązanych. Także musimy się po prostu uzbroić w cierpliwość. Natomiast jest coś, co muszę skrytykować, czyli forma podpisania umowy. Można to było zrobić w HSW, pokazać sprzęt, pokazać potencjał zakładu, także obywatelom, Aby wiedzieli, że te inwestycje, które idą z naszych podatków, przynoszą naprawdę wyśmienite rezultaty. Niestety tak się nie stało. Wielka szkoda, bo można było także w ten sposób promować Hutę Stalowa Wola poza granicami Polski, promować ich produkty, a naprawdę to jest jeden z tych zakładów w Polsce, z których naprawdę możemy być dumni. Proszę Państwa, naprawdę ludziom, którzy tam pracują, którzy robią te rzeczy, którzy wykonują naprawdę kawał fantastycznej pracy, należy się nic innego jak naprawdę nasza wdzięczność, owacje na stojąco i trzymajmy za nich kciuki, wspierajmy ich, choćby presją społeczną, żeby mogli kontynuować te projekty, które kontynuują, które prowadzą, żeby mogli zaczynać nowe projekty i żeby te zamówienia cały czas docierały do Huty Stalowa Wola i żeby mogli produkować, bo tylko w ten sposób będą <laughs> mogli się dalej rozwijać. No i oczywiście tutaj też jest ogromna rola państwa, bo bez wsparcia państwa, bez zorganizowania promocji za granicami, no to przepraszam bardzo, tak naprawdę nic nie wyjdzie z planów eksportowych. Tutaj państwo musi wejść, wspierać to, promować, nawet dorzucić się finansowo na to, żeby PGZ mógł znaleźć klientów choćby na Borsuka. Zresztą mógłby powstać eksportowy wariant Borsuka, który różniłby się trochę od tego dla Wojska Polskiego. To tak swoją drogą. No cóż, tak się niestety póki co nie dzieje, albo dzieje się bardzo niemrawo. Dobrze, to by było na tyle. Żałuję, że nie mogę powiedzieć więcej. Mogę jedynie zaznaczyć, że naprawdę nie jest tak źle, jak to często możecie przeczytać lub usłyszeć w różnych miejscach, w szczególności w internecie. Tak nie jest. Oczywiście jest też daleko od stanu pożądanego, ale no to są pewne procesy i to się tyczy nie tylko Huty Stalowa Wola, to się tyczy innych zakładów w Polsce, jak wojskowe zakłady motoryzacyjne, które również dobrze się rozwijają, mają potencjał, tak? Są inne zakłady. No być może będzie niestety tak, że z pewnych zakładów siłą rzeczy trzeba będzie zrezygnować albo zostaną one skonsolidowane i wchłonięte przez inne zakłady, które prosperują lepiej. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało, jak to się sytuacja rozwinie. Mimo wszystko myślę, że wszyscy się zgodzą, że ten obrany kierunek, jeżeli chodzi o modernizację techniczną Wojska Polskiego, jeżeli chodzi o zakupy sprzętu wojskowego, jeżeli chodzi o rozwój naszych rodzimych zdolności, jest to kierunek słuszny i należy go jedynie podtrzymywać i kontynuować. Oczywiście pewnie wiele rzeczy można by było zrobić lepiej, ale No cóż, błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi. O tym też bym chciał, żeby wszyscy pamiętali, bo bardzo łatwo się tak krytykuje, że wszystko jest źle robione i w ogóle jest beznadziejne i nie róbmy. No właśnie róbmy i popełniajmy błędy, tak jak to robią inni. Natomiast Borsuk, potem ciężki BWP, tutaj gdzieś z boku Krab, inne projekty, także zakupy sprzętu za granicą. Być może kiedyś zaowocują tym, że będziemy również produkowali własne czołgi na przykład. Nie tylko czołgi, bo tu chodzi także o inny sprzęt wojskowy. I to będzie ogromny zastrzyk rozwoju dla naszego przemysłu, dla naszych inżynierów. Także no, trzeba to robić pewnymi etapami, trzeba uzbroić się w cierpliwość. Nie wszystko ogarniemy naraz, ale na pewnym etapie myślę, że się uda. Także trzymajmy kciuki, bądźmy dobrej myśli. Naprawdę nie popadajmy w ten pesymizm i niedasizm. To jest coś, czego ja absolutnie nie cierpię. Tylko też tutaj jedna uwaga, nie wolno też popadać w hura optymizm. Hura optymizm jest równie szkodliwy, co niedasizm. I też o tym pamiętajcie. Trzeba podchodzić realistycznie do naszych zdolności, ale też do naszego potencjału. Czyli mamy potencjał, kiedyś będziemy mogli wiele więcej rzeczy realizować, ale może na pewne rzeczy jeszcze nie jest czas. Dokończmy to, co już zaczęliśmy. Postaram się na przyszłość przygotować dłuższy materiał na temat HSW. No niestety teraz nie było to możliwe. Mam nadzieję, że jak już tam z pewnymi kwestiami się uporam, będę mógł taki materiał dla Was przygotować i mam nadzieję, że on pokaże dużo lepiej to, jak HSW wspaniale się rozwija. Dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia. Czołem!